Co należy zrobić w pierwszej kolejności, gdy wasz T dwadzieścia pięć przestaje podnosić? W ogóle odcina go momentalnie, nie podnosi wcale albo bardzo słabo. Należy zdjąć te osłony. I teraz, jeśli mamy to zdjęte, odkręcamy ten dekiel. W nowszych wersjach jest to na klucz I B U S, w starszych wersjach jest tutaj taka jakby klapka przykręcona na dwie śruby dziesiątki albo dwunastki. Jest tu i jest tam, więc to odkręcamy. I tak, korek odkręcony. Tutaj jest taka sprężynka, ją wyjmujemy. Tutaj jest olej oczywiście w tym. Najlepiej odkładamy tak, jak żeśmy wyciągnęli. I teraz drobnymi szczypcami, bardzo wąskimi, wyciągamy taką tulejkę metalową. Tu wyciągając trochę oleju nam wyleci siłą rzeczy, no ale niestety jest to konieczne. Sorry, zapomniałem wam nagrać. Tą tulejkę jak się wyjmie, tam jest bardzo cienki otworek po narancie jakby. Zresztą będziecie widzieli, jak to wyjmiecie. To należy wytrzeć i najlepiej kompresorem przedmuchać ten cienki otworek, bo tam potrafi się zabić jakiś tam syf, silikon, no nie wiem, cokolwiek, co się tam zaciągnie z tego, yy, ze zbiornika, tak? I filtr tego nie odciągnie. No i u mnie to już działa, wszystko ładnie. O, proszę bardzo. Wszystko pracuje tak jak należy. Bo u mnie to było tak, że pracował, pracował, pracował. Załączyłem, chciałem tura do góry podnieść i w ogóle nic, odcięło go. Nie było czuć, że tu jest w ogóle jakieś ciśnienie na sekcjach. O, a teraz się załącza, to słychać syczenie. O. A wcześniej tego nie było.